Ponad pięćdziesiąt procent osób po sześćdziesiątym roku życia cierpi już na jakiś problem z nogami i wiele z nich nawet o tym nie wie. Bóle podczas chodzenia, obrzęki, nocne skurcze mięśni mogą wydawać się normalne, ale to pierwsze sygnały, że w twoim ciele dzieje się coś znacznie poważniejszego. A co gorsza? W zaawansowanych przypadkach te problemy prowadzą do poważnych sytuacji, takich jak amputacje, a nawet śmiertelne zatory. Badania pokazują, że jeden na trzy seniorów ma artrozę kolan lub bioder, a dwanaście procent rozwija choroby tętnic nóg, nawet o tym nie wiedząc, aż do momentu, gdy ból lub trudności w chodzeniu stają się nie do zniesienia. I to nie wszystko. pięćdziesiąt procent kobiet i trzydzieści procent mężczyzn po sześćdziesiątym roku życia zmaga się z żylakami, które, jeśli zostaną zignorowane, mogą przekształcić się w bolesne owrzodzenia i niebezpieczne infekcje. W tym filmie poznasz dwanaście najgroźniejszych chorób, które atakują nogi po sześćdziesiątym roku życia. Ale to dopiero początek. Pokażemy Ci również trzy owoce i trzy warzywa, które najskuteczniej wzmacniają krążenie, odżywiają mięśnie i chronią stawy. A na końcu ekskluzywny, naturalny przepis, który może odmienić zdrowie Twoich nóg i zapobiec, by te ciche problemy przejęły kontrolę nad Twoim ciałem. Jeśli chcesz mieć silne nogi, bez bólu i uniknąć problemów, które mogą ograniczyć Twoje życie, zostań z nami do końca, bo to, co za chwilę usłyszysz, może całkowicie odmienić Twoje zdrowie. Zacznijmy od chorób, które atakują nogi po sześćdziesiątym roku życia. I uwaga, bo choroba numer sześć najbardziej wpływa na Twój sen w nocy. Choroba numer jeden. Artroza, osteoartroza. To główna przyczyna bólu stawów u osób po sześćdziesiątym roku życia. Szacuje się, że jeden na trzy seniorów cierpi na artrozę kolan lub bioder. Problem pojawia się, gdy chrząstka chroniąca końce kości zużywa się, prowadząc do bezpośredniego tarcia między kośćmi. Powoduje to ból, sztywność i ograniczenia w chodzeniu, w chodzeniu po schodach, a nawet staniu przez dłuższy czas. Dodatkowo ryzyko zwiększa siedzący tryb życia, nadwaga i wcześniejsze urazy. Choroba numer dwa. Choroba tętnic obwodowych, P A D. Około dwanaście procent osób po sześćdziesiątym roku życia cierpi na P A D, choć wielu o tym nie wie. Choroba ta jest spowodowana nagromadzeniem blaszek tłuszczowych w tętnicach nóg, co blokuje przepływ krwi. Powoduje to silny ból łydek podczas chodzenia, uczucie zimna w stopach, a w poważnych przypadkach może prowadzić do amputacji.
Palenie tytoniu i cukrzyca to główni winowajcy. Choroba numer trzy. Żylaki i przewlekła niewydolność żylna. Żylaki dotykają około pięćdziesiąt procent kobiet i trzydzieści procent mężczyzn po sześćdziesiątym roku życia. Pojawiają się, gdy zastawki w żyłach słabną, utrudniając powrót krwi do serca. Powoduje to obrzęki, uczucie ciężkości, ból i może prowadzić do owrzodzeń żylnych, zwłaszcza na nogach. Genetyka, siedzący tryb życia i nadwaga zwiększają ryzyko. Choroba numer cztery. Neuropatia obwodowa. Około pięćdziesiąt procent diabetyków po sześćdziesiątym roku życia rozwija neuropatię obwodową. Jest to uszkodzenie nerwów w nogach, które powoduje mrowienie, pieczenie, drętwienie lub przeszywający ból. Stan ten może prowadzić do upadków, ran, które się nie goją, a w skrajnych przypadkach do amputacji. Główną przyczyną jest źle kontrolowana cukrzyca, ale alkohol i niedobory witamin również przyczyniają się do rozwoju choroby. Choroba numer pięć. Zakrzepica żył głębokich, D V T. Zakrzepica dotyka od jednego do dwóch seniorów na tysiąc rocznie, a ryzyko wzrasta z wiekiem. Polega na tworzeniu się skrzepów krwi w głębokich żyłach nóg, co może powodować ból, obrzęk i zaczerwienienie. Niebezpieczeństwo polega na tym, że skrzep może się przemieścić i spowodować zator płucny, który jest śmiertelny nawet w trzydziestu procentach nieleczonych przypadków. Ryzyko rośnie po operacjach, podczas długiego siedzenia lub leżenia w łóżku. Choroba numer sześć. Nocne skurcze nóg. Jeśli budzisz się w środku nocy z przeszywającym bólem nogi, jakby mięsień był skręcany od środka, to wcale nie jest normalne. Co gorsza, ignorowanie tego problemu prowadzi tylko do większego bólu nieprzespanych nocy i coraz słabszego ciała. Badania wskazują, że aż trzydzieści siedem procent seniorów cierpi na te nocne skurcze, ale wielu z nich po prostu akceptuje to jako część starzenia się. Nie wpadaj w tę pułapkę. Te skurcze, które mogą trwać od kilku sekund do nawet kilku minut, to wyraźny sygnał, że twoje ciało woła o pomoc. Niedobór magnezu, potasu, wapnia, odwodnienie, słabe krążenie – to wszystko tworzy idealne warunki, by te bóle zaatakowały cię, gdy najmniej się tego spodziewasz. I nie myśl, że to tylko chwilowy dyskomfort. Każda nieprzespana noc osłabia twój układ odpornościowy, zwiększa ryzyko upadków, przyspiesza starzenie się organizmu i krok po kroku prowadzi cię do osłabienia mięśni i zależności od innych. Czy wiedziałeś, że seniorzy cierpiący na częste skurcze mają aż o sześćdziesiąt procent większe ryzyko rozwoju lęku przed aktywnością fizyczną?
I wtedy zaczyna się błędne koło. Im mniej się ruszasz, tym gorsze krążenie, większe niedobory minerałów, więcej skurczów, więcej nieprzespanych nocy, większe zmęczenie, więcej chorób. To początek końca. Tak właśnie powoli znika twoja witalność, bez ostrzeżenia. Co gorsza, niektóre leki, które możesz przyjmować, takie jak diuretyki czy leki na nadciśnienie, wypłukują minerały z twojego organizmu, a ty nawet o tym nie wiesz. Efekt? Każda tabletka może zabierać to, czego twoje mięśnie potrzebują do prawidłowego funkcjonowania. To cię niszczy od środka, podczas gdy ty myślisz, że wszystko jest w porządku. Dlatego zrozum jedno. Te skurcze nie są normalne i tym bardziej nie są do zaakceptowania. Jeśli będziesz je dalej ignorować, zapłacisz za to bólem, nieprzespanymi nocami i utratą jakości życia. Albo działasz teraz, albo dalej będziesz zakładnikiem własnego ciała. Choroba numer siedem. Sarkopenia. Sarkopenia, czyli utrata masy mięśniowej, dotyka nawet pięćdziesiąt procent osób powyżej osiemdziesiątego roku życia, ale zaczyna się już po pięćdziesiątym roku życia. Utrata mięśni osłabia nogi, utrudniając proste czynności, takie jak wstawanie z krzesła czy chodzenie. To zwiększa ryzyko upadków i złamań, które mogą być śmiertelne dla seniorów. Brak aktywności fizycznej i dieta uboga w białko to kluczowe czynniki ryzyka. Choroba numer osiem. Obrzęk, opuchlizna nóg. Obrzęk nóg dotyka około dwudziestu procent seniorów i może być spowodowany niewydolnością serca, problemami nerkowymi lub żylnymi. Nagromadzenie płynów powoduje dyskomfort, trudności z zakładaniem butów i ogranicza mobilność. Nieleczony obrzęk może prowadzić do owrzodzeń i infekcji. Choroba numer dziewięć. Osteoporoza. Osteoporoza odpowiada za ponad osiem przecinek dziewięć miliona złamań rocznie na całym świecie, a biodra i nogi to szczególnie narażone miejsca. Utrata gęstości kości sprawia, że stają się one kruche i nawet niewielki upadek może prowadzić do poważnych złamań. Kobiety po menopauzie mają czterokrotnie większe ryzyko rozwoju tej choroby, ale mężczyźni również są nią dotknięci. Choroba numer dziesięć. Zespół niespokojnych nóg. Dotyka nawet dziesięć procent seniorów, powodując niekontrolowaną potrzebę poruszania nogami, zwłaszcza w nocy, co zakłóca sen. Przyczyną mogą być niedobory żelaza, niewydolność nerek, cukrzyca lub czynniki genetyczne. Poza dyskomfortem fragmentacja snu zwiększa ryzyko chorób sercowo-naczyniowych. Choroba numer jedenaście. Chromanie przestankowe. Występuje u około dwudziestu procent seniorów z P A D i powoduje ból lub zmęczenie nóg podczas chodzenia, które ustępują w spoczynku. Ogranicza to możliwość ćwiczeń, sprzyjając siedzącemu trybowi życia i pogarszając problemy z krążeniem.
Choroba numer dwanaście. Infekcje skóry. Cellulitis. Infekcje takie jak cellulitis dotykają ponad trzy procent seniorów rocznie, zwłaszcza tych z żylakami, cukrzycą lub otwartymi ranami. Skóra staje się czerwona, gorąca, bolesna i opuchnięta. Nieleczona infekcja może prowadzić do posocznicy, poważnej infekcji ogólnoustrojowej. Teraz, gdy już znasz dwanaście chorób, które atakują nogi, czas porozmawiać o trzech najlepszych owocach, które pomagają zapobiegać chorobom nóg, a zaraz potem o trzech najlepszych warzywach. Owoc numer jeden. Granat. Granat to prawdziwy eliksir dla krążenia krwi. Bogaty w polifenole o działaniu antyoksydacyjnym, zmniejsza stan zapalny w tętnicach i poprawia przepływ krwi w nogach, skutecznie zwalczając chorobę tętnic obwodowych oraz żylaki. Badania pokazują, że codzienne spożywanie dwieście mililitrów soku z granatu może zwiększyć przepływ krwi nawet o trzydzieści procent w ciągu kilku tygodni. Dodatkowo pomaga zapobiegać zakrzepicy, zmniejszając zlepianie się płytek krwi. Owoc numer dwa. Pomarańcza. Pomarańcza jest bogatym źródłem witaminy C i flawonoidów, które wzmacniają naczynia krwionośne, pomagając w walce z żylakami i przewlekłą niewydolnością żylną. Witamina C jest również niezbędna do produkcji kolagenu, kluczowego białka dla zdrowia stawów i ochrony przed artrozą. Spożycie jednej średniej pomarańczy dziennie lub około sto pięćdziesiąt mililitrów świeżego soku pokrywa aż siedemdziesiąt procent dziennego zapotrzebowania na witaminę C. Owoc numer trzy. Banan. Banan jest niezwykle bogaty w potas, który pomaga utrzymać równowagę elektrolitową organizmu, zapobiegając nocnym skurczom mięśni i wspomagając kontrolę ciśnienia krwi, co wpływa na krążenie w nogach. Średni banan zawiera około czterysta miligramów potasu, wspierając zdrowie mięśni i układu nerwowego. Potas przeciwdziała również zatrzymywaniu płynów, zapobiegając obrzękom nóg. A teraz trzy najlepsze warzywa, które pomagają zapobiegać chorobom nóg. Warzywo numer jeden. Szpinak. Szpinak to potężne źródło magnezu, żelaza i witaminy K. Wspiera zdrowie mięśni, zapobiegając sarkopenii, utracie masy mięśniowej oraz wzmacnia kości, chroniąc przed osteoporozą. Magnez dodatkowo przeciwdziała skurczom mięśni i poprawia krążenie krwi. Porcja sto gramów gotowanego szpinaku dostarcza około dwadzieścia procent dziennego zapotrzebowania na magnez i sto pięćdziesiąt miligramów wapnia. Warzywo numer dwa. Burak. Burak jest bogaty w naturalne azotany, które rozszerzają naczynia krwionośne, poprawiając przepływ krwi i zapobiegając chorobie tętnic obwodowych oraz chromaniu przestankowemu.
Badania pokazują, że wypicie dwieście pięćdziesiąt pięć mililitrów soku z buraka przed spacerem może zwiększyć wydolność fizyczną nawet o szesnaście procent u seniorów z problemami krążeniowymi. Burak obniża także ciśnienie krwi, które jest jednym z głównych czynników ryzyka dla zdrowia nóg. Warzywo numer trzy. Brokuł. Brokuły są pełne witaminy K, witaminy C oraz antyoksydantów, które wzmacniają kości, zwalczają stany zapalne w stawach i poprawiają zdrowie naczyń krwionośnych. Pomagają zapobiegać artrozie, osteoporozie i zakrzepicy. Już sto gramów gotowanych brokułów dostarcza ponad sto procent dziennego zapotrzebowania na witaminę K, która jest kluczowa dla prawidłowego krzepnięcia krwi i zdrowia kości. A teraz porozmawiajmy o specjalnym przepisie, który pomaga zapobiegać chorobom nóg. Wyobraź sobie, że aby zadbać o swoje nogi, poprawić krążenie krwi i złagodzić bóle mięśni, które pojawiają się po sześćdziesiątym roku życia, wszystko, czego potrzebujesz, to przygotować prostą infuzję z czterech naturalnych składników. Każdy z nich ma konkretne zadanie, by wzmocnić twoje ciało. Do przygotowania tej herbaty użyjesz połowy średniego surowego buraka, pokrojonego na bardzo cienkie plasterki, co ułatwia uwalnianie składników odżywczych do wody. Następnie dodaj gruby plaster świeżego imbiru o grubości około trzech centymetrów, który aktywuje działanie przeciwzapalne napoju. Do tego dorzuć laskę cynamonu, która pobudzi krążenie krwi i zrównoważy poziom cukru we krwi, chroniąc nerwy i zapobiegając nieprzyjemnym uczuciom mrowienia czy pieczenia w nogach. Wszystkie te składniki umieść w garnku z pół litra przefiltrowanej wody. Gotuj na średnim ogniu, a gdy zacznie wrzeć, zmniejsz płomień i gotuj przez dziesięć minut na małym ogniu, pozwalając, by aktywne związki buraka, imbiru i cynamonu dobrze się połączyły. Po tym czasie wyłącz ogień i pozostaw napar na kolejne dwie minuty do naciągnięcia. Następnie odcedź herbatę, usuwając stałe składniki i dodaj sok z połowy świeżo wyciśniętej cytryny. To zapewni odpowiednią dawkę witaminy C, która wzmacnia naczynia krwionośne i zapobiega żylakom. Jeśli chcesz uzyskać łagodniejszy smak, możesz dosłodzić napój łyżeczką miodu, ale nie przesadzaj, aby nie osłabić leczniczych właściwości herbaty. Ten przepis daje dokładnie dwie filiżanki herbaty. Zaleca się wypić jedną filiżankę rano, na czczo lub po śniadaniu, a drugą wieczorem przed snem, aby organizm otrzymał te składniki odżywcze w momentach, gdy najbardziej potrzebuje wsparcia dla krążenia i rozluźnienia mięśni.
Jeśli będziesz przestrzegać tej rutyny codziennie, nie tylko poczujesz, że twoje nogi są lżejsze i silniejsze, ale również zapobiegniesz cichym chorobom, takim jak zakrzepica, żylaki, neuropatia obwodowa, a nawet bóle stawów spowodowane artrozą. Badania naukowe pokazują, że regularne spożywanie soku lub herbaty z buraka może zwiększyć przepływ krwi nawet o dwadzieścia pięć procent, poprawiając wytrzymałość fizyczną i zwalczając uczucie ciężkości nóg. Imbir i cynamon pomagają z kolei zmniejszyć stany zapalne i chronić nerwy, podczas gdy cytryna wzmacnia ściany naczyń krwionośnych, zapobiegając ich osłabieniu z wiekiem. To nie tylko smaczny napój, ale prawdziwy naturalny lek, łatwy do przygotowania i zdolny do odmiany zdrowia twoich nóg. A teraz, gdy już odkryłeś, które produkty wzmacniają twoje zdrowie i chronią twoje nogi, nadszedł najważniejszy moment tego filmu. Bo nie wystarczy wiedzieć, co jest dobre. Trzeba też znać to, co każdego dnia może cicho sabotować twoje ciało. Zwróć uwagę, bo tych następnych produktów musisz zacząć unikać już od dziś. Czy wiedziałeś, że niektóre z najbardziej tradycyjnych produktów na polskich stołach mogą być prawdziwymi, cichymi wrogami zdrowia twoich nóg? Tak, to prawda. To, co na talerzu wydaje się nieszkodliwe, z czasem może sabotować krążenie, osłabiać mięśnie i sprzyjać powstawaniu żylaków, zakrzepicy, a nawet neuropatii obwodowej. I co najgorsze, większość osób spożywa te produkty codziennie, nie zdając sobie sprawy, jak bardzo szkodzą swojemu ciału. Pierwszy wielki wróg ukrywa się w rodzinnych tradycjach i niedzielnych obiadach. Chodzi o słynną kiełbasę, tę wędzoną, aromatyczną, obecną niemal na każdej polskiej uroczystości. Problem nie leży w smaku, ale w sposobie jej produkcji. Bogata w tłuszcze nasycone, cholesterol i azotyny, kiełbasa zamienia twoje tętnice w prawdziwe pole minowe, zwężając naczynia krwionośne i utrudniając przepływ krwi do nóg. A oto przerażający fakt. Regularne spożywanie przetworzonych mięs, takich jak kiełbasa, może zwiększyć ryzyko chorób sercowo-naczyniowych aż o czterdzieści procent. To oznacza, że krew ma coraz większe trudności z przepływem przez tętnice, zwłaszcza w nogach, co sprzyja rozwojowi choroby tętnic obwodowych, która ogranicza ruchomość, a w skrajnych przypadkach może prowadzić nawet do amputacji. Ale to jeszcze nie koniec. Kolejnym wrogiem ukrytym pod codziennym komfortem jest biały chleb. Chleb pszenny, który towarzyszy niemal każdemu posiłkowi w Polsce. Ten świeży, pachnący bochenek skrywa niebezpieczeństwo, które wielu ignoruje.
Ponieważ jest zrobiony z rafinowanej mąki, ma wysoki indeks glikemiczny, co powoduje gwałtowne skoki cukru we krwi. Z czasem te skoki uszkadzają naczynia krwionośne, zwłaszcza te najcieńsze, w nogach i stopach. Tak właśnie pojawiają się pierwsze objawy neuropatii obwodowej. Dziwne mrowienie, uczucie pieczenia, utrata czucia, które wiele osób uważa za normalne z wiekiem. Ale to nie jest normalne. To ciało woła o pomoc. Co więcej, brak błonnika w takim chlebie pogarsza sytuację, sprzyjając zatrzymywaniu płynów, obrzękom nóg i utrudniając powrót krwi do serca. A kto by pomyślał, że polskie słodycze, takie jak ukochane pączki, te nieodparte nadziewane drożdżówki też są wrogami dla nóg? Niestety, nadmiar rafinowanego cukru jest jednym z głównych sprawców przewlekłych stanów zapalnych w naczyniach krwionośnych. To oznacza, że możesz nieświadomie sprzyjać powstawaniu żylaków, pogarszać zatrzymywanie płynów i zwiększać ryzyko zakrzepicy żył głębokich, stanu, który w poważnych przypadkach może prowadzić do zatoru płucnego, jednej z głównych przyczyn nagłej śmierci u osób starszych. Badania pokazują, że nadmierne spożycie cukru podnosi również poziom złego cholesterolu L D L, który zatyka tętnice i utrudnia krążenie, zwłaszcza w kończynach dolnych. I na koniec, ale równie niebezpieczny, jest żółty ser, zwłaszcza sery dojrzewające i słone, takie jak tradycyjny oscypek z Podhala. Może i jest symbolem polskiej kultury, ale jego wysoka zawartość tłuszczów nasyconych i sodu to cios wymierzony prosto w krążenie nóg. Nadmiar sodu sprawia, że organizm zatrzymuje płyny, co zwiększa obrzęki w kostkach i łydkach, a także podnosi ciśnienie krwi, usztywniając tętnice. To stwardnienie tętnic jeszcze bardziej ogranicza przepływ krwi do nóg, zwiększając ryzyko choroby tętnic obwodowych i zakrzepicy. Te produkty, tak powszechne w codziennym życiu, tworzą idealne warunki do tego, by problemy z nogami rozwijały się cicho, często bez wyraźnych objawów, aż będzie za późno. A najgorsze jest to, że większość osób orientuje się dopiero wtedy, gdy zmaga się już z ciągłym bólem, obrzękami lub ranami, które się nie goją. Napisz w komentarzach, czy znałeś tę informację? I koniecznie daj znać, z jakiego miasta oglądasz. Bardzo chętnie się dowiem.